Jasno, oto tłumaczenie. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak wielu starszych ludzi po cichu odchodzi przed osiągnięciem 82 roku życia, mimo że jeszcze kilka lat temu wydawali się zdrowi? To nie choroby serca, rak ani żaden dramatyczny wypadek. Nie, to coś o wiele cichszego i szokująco ignorowanego. Jestem dr James, specjalista od zdrowia mężczyzn z ponad 30-letnim doświadczeniem w pomaganiu starszym osobom nie tylko przedłużyć życie, ale także wypełnić je jakością. Przez dziesięciolecia praktyki klinicznej, pracy z tysiącami pacjentów i mnóstwem badań, odkryłem prawidłowości, które większość lekarzy pomija. Co jeśli powiem wam, że jednym z najsilniejszych predyktorów długowieczności po 60 roku życia nie są wskaźniki ciśnienia tętniczego, poziom cholesterolu, a nawet kondycja fizyczna? Zamiast tego kryje się on w czymś, o czym niewielu starszych ludzi mówi, a wielu błędnie odrzuca z powodu wstydu, strachu lub błędnego zrozumienia. Dziś odkryję ukryty klucz do pozostania energicznym, niezależnym i umysłowo bystrym daleko po 80., 90., a nawet później. A co najlepsze, nie potrzebujecie drogich leków, wyczerpujących treningów ani skomplikowanych diet. To narzędzie już jest w was i czeka, aby je obudzić. Zostańcie ze mną, ponieważ za kilka minut przeprowadzę was przez proste, ale rewolucyjne kroki, które możecie zacząć stosować od razu, aby odzyskać witalność. I obiecuję, ostatnia część może na zawsze zmienić wasze podejście do starzenia się. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zrobienia tego i naciśnięcia dzwoneczka, aby nie przegapić ważnych porad dotyczących zdrowia, które pomogą wam pozostać silnymi, energicznymi i niezależnymi. Jeśli bliskie jest wam to przesłanie, napiszcie jeden w komentarzach. Jeśli uważacie, że możemy coś ulepszyć, napiszcie źle. Wasze opinie pomagają nam wspierać was jeszcze lepiej. Teraz, gdy rozumiecie, jak ważny jest ten ukryty aspekt waszego zdrowia, zacznijmy od ujawnienia jednej z najcichszych, ale niszczycielskich zagrożeń, z którymi borykają się dziś starsi ludzie. Cicha epidemia, która kradnie witalność, osłabia ciało i skraca życie przedwcześnie. Utrata kontaktu z fizyczną przyjemnością. Jedna cicha epidemia wśród starszych. Odseparowanie od fizycznej przyjemności.
Kiedy rozmawiam z pacjentami w wieku 70 i 80 lat, często widzę cichy smutek w ich oczach, poddanie się temu, że życie stało się jakby mniejsze, chłodniejsze, mniej związane. Przez lata nauczyłem się rozpoznawać jedną z najcichszych, ale niszczycielskich zmian zachodzących z wiekiem, stopniowe odseparowanie od własnego ciała, od fizycznej przyjemności, która kiedyś sprawiała, że czuli się żywi i energiczni. O tym nie mówi się otwarcie wśród wielu starszych ludzi, a jednak dzieje się to wszędzie, pozbawiając mężczyzn i kobiety witalności, często bez ich świadomości. Widzicie, gdzieś po drodze społeczeństwo po cichu wyszeptało niebezpieczne kłamstwo. Intymność, dotyk i ekspresja seksualna należą tylko do młodych. Że po pewnych urodzinach powinniśmy po cichu zamknąć drzwi na tę część naszego człowieczeństwa. Wielu starszych ludzi przyswoiło to przesłanie, uważając, że szukanie lub cieszenie się fizyczną przyjemnością to coś niestosownego, wstydliwego lub po prostu niemożliwego. Jeszcze wstydliwego lub po prostu ktoś odsuwa się z powodu fizycznych zmian, ktoś z powodu emocjonalnych traum lub strat, a ktoś po prostu nie wie, że to nie tylko możliwe, ale i konieczne dla zdrowia na całe życie. Większość nie zdaje sobie sprawy, że to odseparowanie uruchamia cichą spiralę spadkową. Bez regularnej stymulacji przepływ krwi do ważnych organów zmniejsza się, ścieżki neuronowe związane z przyjemnością zaczynają zanikać, równowaga hormonalna zaczyna się przesuwać w niewłaściwą stronę. Stopniowo ciało traci odporność, nie tylko seksualnie, ale i umysłowo, emocjonalnie i fizycznie. Sen pogarsza się, nastrój spada, energia ucieka, z czasem słabnie układ odpornościowy i po cichu rośnie ryzyko chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, demencja i depresja. Widziałem to na własne oczy wiele razy. Kiedyś energiczni mężczyźni i kobiety powoli tracą iskrę, nie dlatego, że zawiodło ich serce lub stały się kruche kości, ale dlatego, że siła życiowa, która ich wspierała, została zapomniana. Nie jest przesadą stwierdzenie, że fizyczna przyjemność, intymność z samym sobą lub z drugą osobą to jeden z filarów ludzkiej witalności.
Rezygnacja z tego z powodu strachu, wstydu lub błędnych informacji kradnie nie tylko radość, ale i lata życia. A jednak jest nadzieja. Odnalezienie kontaktu z ciałem, obudzenie dawno zapomnianych doznań może rozpocząć proces leczenia o wiele głębiej niż wielu myśli. Nigdy nie jest za późno, aby na nowo odkryć, do czego wasze ciało jeszcze jest zdolne. W rzeczywistości to może być klucz do poprawy zdrowia, ostrości pamięci i głębokiej odporności emocjonalnej, o których nawet nie podejrzewaliście. Ale co dokładnie sprawia, że fizyczna przyjemność jest tak wyjątkowo potężna w ochronie waszego mózgu, serca, a nawet przyszłej niezależności? Zostańcie ze mną, ponieważ to, czego się dowiecie, może zmienić wszystko, co myśleliście o starzeniu się. Jeśli jeszcze tu jesteście i te myśli znajdują oddźwięk, napiszcie jeden w komentarzach, abym wiedział, że idziecie ze mną tą drogą. Teraz przejdźmy dalej i odkryjmy potężną prawdę za punktem numer 2. 2. Dlaczego masturbacja po 60. roku życia jest krytycznie ważna dla długowieczności? Przez wiele lat obserwowałem subtelne, ale potężne zmiany u moich pacjentów, którzy zachowywali kontakt ze swoim ciałem z wiekiem. Jedna prawda stała się oczywista. Utrzymanie fizycznej przyjemności, w tym solo ekspresji seksualnej, nie było po prostu luksusem. To była kluczowa podstawa dla długiego zdrowia i długowieczności. To może was zaskoczyć, zwłaszcza jeśli dorastaliście w kulturze, która uczyła traktować takie tematy z zakłopotaniem, a nawet ze wstydem. Ale biologia mówi głośniej niż konwenanse społeczne i opowiada zupełnie inną historię. Po 60. roku życia ciało mierzy się z naturalnym spadkiem krążenia krwi, produkcji hormonów, napięcia mięśniowego i funkcji nerwowych. Jednak regularna masturbacja udowodniła swoją zdolność do przeciwdziałania wielu z tych efektów. Kiedy starsza osoba angażuje się w ekspresję seksualną, nawet bez partnera, ciało reaguje w zdumiewający sposób. Przepływ krwi gwałtownie wzrasta w mózgu, sercu i kończynach, odżywiając tkanki, które inaczej mogłyby zacząć się rozpadać. Endorfiny wypełniają krew, naturalnie obniżając poziom stresu i wspierając spokojny sen.
Poziom testosteronu umiarkowanie wzrasta, pomagając zachować masę mięśniową, gęstość kości i odporność emocjonalną. Wszystkie krytycznie ważne filary udanego starzenia się. Być może jeszcze bardziej interesujący jest wpływ na mózg. Badania neuronaukowe pokazują, że przyjemność seksualna jednocześnie stymuluje kilka obszarów mózgu, wspierając ścieżki neuronowe związane z pamięcią, regulacją emocjonalną i funkcjami wykonawczymi. Mówiąc prościej, to pomaga mózgowi pozostać młodym, elastycznym i żywym. Widziałem pacjentów, którzy to praktykowali z ostrzejszym myśleniem, większą kreatywnością, a nawet bardziej pogodnym spojrzeniem na życie w porównaniu z tymi, którzy pogodzili się z fizycznym odseparowaniem. Ale poza biologicznymi korzyściami działa tu coś głębszego. Masturbacja po 60. roku życia to akt samoakceptacji, sposób na potwierdzenie, że wasze ciało wciąż zasługuje na troskę, pieszczoty i przyjemność. To przeciwstawia się niszczycielskiemu mitowi, że starzenie się to zanikanie. Zamiast tego to potężne przypomnienie, że życie wciąż można odczuwać pełnią, bogactwem i osobiście. Emocjonalne połączenie z sobą często inspiruje do szerszych pozytywnych zmian. Lepsze odżywianie, odnowione zainteresowanie aktywnościami społecznymi, nawet silne pragnienie ruchu i uprawiania sportu. Kiedy pacjenci pytają mnie, czy nie jest za późno, aby obudzić tę część swojego życia, odpowiadam łagodnie, ale stanowczo: nigdy nie jest za późno. Wasze ciało może potrzebować więcej czasu, więcej cierpliwości i delikatniejszego dotyku, ale wciąż jest zdolne do głębokich, odżywczych doznań, które zasilają witalność waszego ducha i przedłużą wasze zdrowie daleko poza to, czego mogliście oczekiwać. Teraz być może zastanawiacie się, jeśli korzyści są tak głębokie, dlaczego tak wielu starszych ludzi wciąż ma trudności z utrzymaniem tego ważnego połączenia? Odpowiedź kryje się w serii ukrytych, rozdzierających serce błędnych przekonań. I właśnie to teraz ujawnimy. Trzy powszechne błędne przekonania, które kradną witalność starszym ludziom. Przez lata mojej praktyki widziałem, jak łatwo silni, energiczni mężczyźni i kobiety stają się ofiarami cichych, błędnych przekonań, które powoli niszczą ich witalność. Często nawet nie zdają sobie sprawy, że to się dzieje, dopóki pewnego dnia nie budzą się, czując się cieniem osoby, którą byli wcześniej.
Te przekonania to nie tylko nieszkodliwe nieporozumienia, to potężne, niewidzialne siły, które przekonują starszych ludzi do rezygnacji z jednego z ich najsilniejszych źródeł zdrowia i szczęścia. Jedno z najbardziej rozdzierających serce błędnych przekonań to idea, że po pewnym wieku fizyczna przyjemność po prostu przestaje mieć znaczenie. Nie mogę zliczyć, ile razy słyszałem, jak ktoś mówi: jestem na to za stary, ze smutnym, pogodnym uśmiechem. Ale prawda jest taka, że wiek nie wymazuje zdolności waszego ciała ani potrzeby bliskości i dotyku. On jedynie zmienia sposób wyrażania tej potrzeby. Rezygnacja z tej części siebie, ponieważ uważacie ją za nieaktualną, jest jak mieszkanie w domu, ale nigdy nie włączanie światła. Możecie przetrwać, ale przegapicie tyle ciepła, światła i piękna. Kolejne bolesne przekonanie, że szukanie przyjemności w samotności jest jakoś wstydliwe. Wielu dorastało w epoce, w której o samozadowoleniu szeptano z zakłopotaniem lub uważano to za moralne wykroczenie. Te stare przesłania mogą głęboko przenikać do serca, tworząc warstwy winy, które pozostają nawet w późnych dekadach życia. Ale pozwólcie mi powiedzieć to jasno i z całym współczuciem mojego serca, dbanie o swoje ciało to nie wstyd. To ważny akt czczenia waszego życia, waszego zdrowia i waszego ducha. Istnieje również niebezpieczny mit o tym, że zachowanie energii seksualnej rzekomo zachowuje siłę. W rzeczywistości jest odwrotnie. Regularna aktywność seksualna, w tym solo, odżywia systemy organizmu, podnosząc poziom hormonów, wspierając krążenie i zachowując zdrowie tkanek. Jak mięśnie, które słabną bez użycia, części naszego ciała odpowiedzialne za przyjemność potrzebują regularnej aktywacji, aby pozostać żywe i energiczne. Być może najbardziej niszczycielskie, błędne przekonanie to wiara w to, że zdrowie seksualne jest w jakiś sposób oddzielone od ogólnego zdrowia. W rzeczywistości są one głęboko powiązane i splecione tak, że współczesna nauka dopiero zaczyna to w pełni rozumieć. Kiedy odżywiacie jedno, odżywiacie i drugie. Kiedy zaniedbujecie jedno, oba więdną. Zrozumienie tych błędnych przekonań to pierwszy krok do odzyskania jasnego i silnego życia, które jeszcze przed wami. Ale wiedza to tylko połowa sukcesu. Potrzebujecie jasnej, praktycznej mapy drogowej, aby na nowo nawiązać kontakt z ciałem tak, aby było to naturalne, komfortowe i bezpieczne.
I właśnie tam teraz zmierzamy. Jeśli wciąż jesteście ze mną i uważacie tę ideę za pomocne, zapraszam Was do napisania cyfry 1 w komentarzach, abym wiedział, że idziecie razem ze mną. 4. Metoda odzyskiwania. Przywracanie seksualnej witalności krok po kroku. Kiedy po raz pierwszy zacząłem pomagać starszym pacjentom w odzyskiwaniu kontaktu z ciałem, zrozumiałem, że wielu z nich potrzebuje więcej niż tylko wsparcia. Potrzebowali drogi, nie mglistych idei, nie pustych marzeń, a realnej, praktycznej metody, którą można podążać z pewnością. Tak narodziła się metoda odzyskiwania. To krok po kroku proces, opracowany specjalnie dla starzejącego się ciała, z szacunkiem dla zmian, które przychodzą z wiekiem i z celem ponownego rozpalenia ważnego połączenia między umysłem a ciałem, które tak często gaśnie. Pierwszy krok – przygotowanie. Przede wszystkim musicie stworzyć przestrzeń, w której czujecie się bezpiecznie, komfortowo i bez przerw. Ustawcie optymalną temperaturę. Wybierzcie wygodne krzesło lub łóżko i miejcie pod ręką wysokiej jakości lubrykant. Te małe działania wysyłają potężny sygnał waszemu ciału. Jesteście ważni, a wasze zdrowie jest warte wysiłku. Oto tłumaczenie. Następnie następuje odprężenie. To nie wyścig ani obowiązek. Zacznij od głębokiego oddechu, pozwalając mięśniom się rozluźnić, a rytmowi serca zwolnić. Poczuj, jak napięcie opuszcza ciało kawałek po kawałku, niczym piasek przesypujący się przez otwarte palce. Ten prosty akt obecności może otworzyć drzwi do doznań, które mogłeś uważać za na zawsze zamknięte. Następny etap to przebudzenie. Tutaj ostrożnie eksplorujesz obszary ciała, które mogłeś ignorować przez lata. Wewnętrzne powierzchnie ud, dolną część brzucha, piersi. Dotykaj ich lekko, z ciekawością, a nie z osądem. Zauważ, jak ciało reaguje nawet niewielkimi oznakami. Te reakcje to znak, że ciało wciąż żyje i pragnie kontaktu. Następnie następuje skupiona stymulacja. Bez presji i oczekiwań stopniowo wprowadzasz bardziej bezpośredni dotyk, pozwalając podnieceniu rozwijać się naturalnie, w swoim tempie. Powolne, świadome ruchy zamiast pośpiechu tworzą głębię doznań, którą często traci się w pochopnych doświadczeniach. Tutaj celem nie jest dotarcie do mety, ale rozkoszowanie się podróżą, którą twoje ciało jest w stanie ci zaoferować. Na koniec integracja. To moment, aby się zatrzymać, wziąć oddech i podziękować sobie za to, że wybrałeś zainwestować we własne dobro.
Pozwól sobie nacieszyć się uczuciem żywości, jakkolwiek subtelne lub intensywne by ono nie było. W tym cichym uznaniu rodzi się uzdrowienie. Ta metoda nie polega na gonieniu za przeszłością, ale na akceptacji siebie teraz z całą mądrością, siłą i delikatnością, które przychodzą z wiekiem. I kiedy poczujesz nawet małą iskrę odzyskiwania, zrozumiesz, ile potencjału wciąż w tobie drzemie. 5. Pokonywanie trudności, czego oczekiwać i jak odnieść sukces. Nawet przy właściwych metodach droga nie zawsze bywa gładka. Istnieją powszechne pułapki, które łatwo mogą zbić cię z tropu. W następnej części opowiem, jak unikać błędów, które większość starszych osób popełnia nieświadomie, abyś mógł pozostać na drodze do długiej witalności. Kiedy prowadzę kogoś przez metodę odzyskiwania, zawsze przypominam: prawdziwa zmiana rzadko bywa linią prostą. Naturalne jest napotykanie momentów zwątpienia, rozczarowania, a nawet zniechęcenia. Widziałem to wiele razy, nie dlatego, że ludzie nie mają chęci się wyleczyć, ale dlatego, że nieświadomie wpadają w pułapki, które utrudniają drogę.